Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Poczekajcie, poczekajcie.
Stój, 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 stój.
Mhm. Naprawdę?
Uruchom, spokojnie.
Naprawdę. A dlaczego?
Ja puściłem sprzęgło, mając bieg i trzymając hamulec. Czyli dałaś mu dyspozycję do jazdy, a trzymałaś go za włosy. W prawo pojedziemy, proszę.
Karolinie wcale nie idzie z pedałem gazu.
Mogę jechać?
To musisz określić, ale prześwietlij tą deskę rozdzielczą, czy tam wszystko jest w porządku?
Nie, coś jest. No, coś na żółto się pali.
A co to? No i na żółto, i na czerwono też?
Olej, dobra, znowu.
To znaczy, że trzeba pompkę uruchomić. A gdzie ta pompka się znajduje? W silniku, czyli nam silnik zgasł. Tę świecę.
O ludzie, naprawdę znowu mi zgasł?
Mhm. Właśnie, o teraz widzisz, jak trzeba kontrolować lewą nogę.
Nie, nie, zaczynam się stresować i automatycznie...
O, czerwone, czerwone najpierw. Dobrze jest wszystko, jest w porządku.
No, powiedzmy.
To ogarniamy.
Czekaj, włączyłam nie to, co trzeba. Włączyłam coś tu.
No i przygotuj się do jazdy.
Tam coś lata.
Brak subordynacji się kłania, pani profesor.
No, trochę się zestresowałam, trochę mi nie poszło i poszła lawina złych ruchów.
Jerry słynie ze swoich niekonwencjonalnych metod nauczania.
Nie wiem, co kombinujesz, ale...
Chodź tak.
Jedno jest pewne, będzie skutecznie i z jajem.
Problem z tą nogą to gazu za dużo, to za mało.
No.
Żeby sobie przećwiczyć to, to możesz w domu takie ćwiczenie zrobić. Położysz jajko i sobie przyciskasz, żeby nie pękło.
I żeby nie pękło.
Jak pęknie, to mała sprawa. Zrobisz omlet czy jajecznicę. O, widzisz, moje nie pękło.
Dobra, ile lat jeździsz?
O, widzisz, pękło.
Proszę cię, nie zdążyłam dotknąć jeszcze.
O, właśnie. A przyciśnij moje jajko. O, właśnie.
Weź.
Też pękło. I widzisz, teraz masz rozeznanie, jaka siła jest potrzebna, czy duża, czy mała. No i dobrze.
Dawaj kolejne. Będziesz jadł jajecznicę z 6 jajek, obiecuję ci.